Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat monet z okresu Cesarstwa Niemieckiego, zwłaszcza monet złotych, które mogą być świetną alternatywą w stosunku do złotych monet bulionowych. Zapraszam Państwa na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, teraz można kliknąć przycisk subskrypcji, kliknąć dzwoneczek, tym samym nie ominą Was kolejne materiały, które dla Was przygotowuję. Szanowni Państwo, na początku taka drobna uwaga. Pamiętajcie o tym, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, a jedynie osobą, która, można powiedzieć wprost, rozpoczyna swoją przygodę z metalami szlachetnymi. Okazją do nagrania dzisiejszego filmu było to, że no mam w tej chwili dostęp do bardzo fajnej kolekcji e, złotych monet. Troszeczkę ten arkusz, który pokazywałem Wam ostatnio, a który się też dzisiaj tutaj pojawi, informacje znajdziecie poniżej, no, był sprowokowany właśnie przeglądem tej kolekcji złotych monet historycznych, które no, są dostępne na rynku w stosunkowo niedużej cenie. I tutaj ta, to określenie stosunkowo nieduża cena jest taka, no to jest takie bardzo płynne, ponieważ no tutaj będę się odnosił tylko i wyłącznie do ceny, ile płacimy tak zwanego premium powyżej ceny spot. Tutaj takie krótkie wyjaśnienie tych dwóch pojęć, to już się wielokrotnie na moim kanale pojawiło. Cena spot, czyli jest to cena giełdowa samego kruszcu, niezależnie czy cena złota, czy srebra, czyli dokładnie tyle, ile, ile na giełdzie za kruszec płacimy. I tutaj już od razu posłużę się ściągami. W momencie, gdy to nagrywam, jeżeli chodzi o złoto, mamy cenę tysiąc osiemset dwadzieścia, daje nam to cenę za uncję siedem tysięcy sześćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o srebro, mamy cenę dwadzieścia cztery i cenę za uncję dziewięćdziesiąt trzy, mniej więcej, tak? Więc to jest nasz punkt odniesienia, mamy cenę spot i następnie premium. Premium to jest generalnie wszystko to, co płacimy powyżej tej ceny spot. Czyli dajmy na to, jeżeli cena uncji złota wynosi w dniu dzisiejszym siedem tysięcy sześćdziesiąt jeden, a ja kupiłbym tą uncję za osiem tysięcy sześćdziesiąt jeden w sklepie, no to dokładne, dokładnie sto złotych zapłaciłem premium. Można sobie to policzyć w procentach, tak, ile tego premium jest. I właśnie ta wartość wyrażona w procentach jest dla mnie takim wyznacznikiem i ona mi wskazuje, czy ja daną monetę kupiłem tanio, czy drogo. Ja tego używam, nie ukrywam, głównie do monet y, srebrnych, natomiast dokładnie ten sam mechanizm można tutaj przełożyć właśnie na złoto i na te złote monety, które Wam tutaj dzisiaj będę y, prezentował. Co tutaj mam? Żeby najpierw może pokazać, co fajnego tutaj mam, bo myślę, że te monety warte są tego, żeby je zaprezentować. Słuchajcie, zaczniemy od monety najbardziej popularnej i monety, którą chyba najłatwiej jest Wam będzie Wam znaleźć i kupić. Słuchajcie, dwadzieścia marek z wizerunkiem cesarza Wilhelma drugiego. Bardzo fajna moneta. Zaraz sobie zerkniemy dokładnie do arkusza na jej parametry, ale na razie Wam ją zaprezentuję. I słuchajcie, ta moneta, no, ze względu na duże nakłady, w jakich była wybita, no jest bardzo często dostępna w ofertach dealerów jako czyste złoto bulionowe. Tutaj mamy próbę dziewięćset, tak? Drugą z tych monet, które tutaj mamy, również bardzo popularną, to cesarz Wilhelm pierwszy. Troszeczkę starsza moneta. Tym samym ta moneta, o ile tą pierwszą monetę znajdziecie bez problemu w takich bardzo ładnych stanach, no ta moneta zazwyczaj jest już troszeczkę wytarta obiegiem, natomiast również dostępna i również bez problemu ją dostaniecie w rozsądnej cenie. I tutaj przypominam, że ta rozsądna cena odnosi się przede wszystkim do tego premium. Dobra, idziemy dalej. To, co tutaj mam, to są monety właśnie pruskie. Nie wszystkie, brakuje jeszcze właśnie cesarza Wilhelma w mundurze, no ale niestety w tej kolekcji, do której mam dostęp, nie było tej monety. Kolejna moneta to moneta z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego. Tutaj mamy monetę z wizerunkiem cesarza Fryderyka, Friedrich. I jest to moneta z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego. Ten rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy jest zwany rokiem trzech cesarzy, ponieważ tutaj było, był koniec panowania cesarza Wilhelma pierwszego. Na chwilę właśnie był tutaj cesarz Fryderyk i następnie cesarz Wilhelm drugi. I mniejsze frakcje, czyli monety dziesięciomarkowe, również z tymi samymi wizerunkami, czyli jedziemy od najstarszej. Tutaj mamy cesarz Wilhelm, tak. I słuchajcie, te monety dziesięcio, ostrość, te monety dziesięciomarkowe no są już jednak zdecydowanie droższe niż monety dwudziestomarkowe. Natomiast jeżeli dobrze, dobrze posłucha, poszukacie, to da się je też w jakiejś rozsądnej cenie kupić. No, działa tutaj dokładnie ten sam mechanizm. Im mniejsza moneta, im mniejsza frakcja, tym te złoto jest droższe. To samo dokładnie mamy przy monetach bulionowych. Mniej premium płacimy w, przy monecie jednouncjowej w stosunku na przykład do monety jedna dziesiąta uncji. Następnie co tutaj Wam pokażę, czyli Fryderyka. Dokładnie ten sam wizerunek jak na monecie dwudziestomarkowej. I cesarz Wilhelm drugi, najbardziej popularny, najłatwiej dostępny, moneta dziesięciomarkowa.
Dobrze. Dobra, słuchajcie, teraz zerknijmy sobie na arkusz, jak to wygląda, jeżeli chodzi o parametry tych monet. Tutaj zaraz zobaczymy, czy to... Dobra. Słuchajcie, tutaj sobie zaznaczyłem, już podkreśliłem, mamy cesarstwo dwadzieścia marek. W momencie, gdy to nagrywam, udało mi się bez problemu znaleźć oferty sprzedaży za tysiąc osiemset pięćdziesiąt, ale wiem, że da się kupić taniej tą, te monety. Czyli w przypadku tej monety mamy premium na poziomie trzynaście przecinek siedem. Powiem Wam szczerze, że troszeczkę dużo, bo naprawdę widziałem je taniej, no ale jakoś akurat teraz nie było. Jeżeli chodzi o parametry, siedem przecinek dziewięćdziesiąt sześć to jest moneta próba dziewięćset, to jest dwadzieścia marek, dziesięć marek, trzy przecinek dziewięćdziesiąt osiem grama i również próba dziewięćset pięć marek w tej chwili całkowicie pomijam. Monety dziesięciomarkowe, tak jak Wam wspomniałem, w momencie gdy to nagrywam, widziałem oferty po tysiąc złotych. Daje nam to premium na poziomie dwadzieścia dwa przecinek dziewięć procent. Czyli jest to stosunkowo wysokie premium, przynajmniej w porównaniu z monetami bulionowymi. Natomiast no, jeżeli ktoś jest zainteresowany właśnie budowaniem swojego stosu złota w, w połączeniu z kolekcją, to myślę, że jest to świetna alternatywa, bo powiem Wam, że zestawienie właśnie takich monet historycznych, no świetnie się to prezentuje, świetnie się to prezentuje wizualnie. Idziemy dalej, idziemy dalej, bo myślę, że warto przy okazji omawiania złotych monet z tamtego okresu. Aha, i jeszcze tutaj taka informacja, jeżeli chodzi o arkusz, zerknijcie do opisu pod filmem, jakby Was ten arkusz interesował. Idziemy dalej, ponieważ no, omawiając monety złote, no trzeba wspomnieć o monetach srebrnych z tamtego okresu. To, co tutaj mam, słuchajcie, u góry monety pięciomarkowe różne, następnie monety trzymarkowe. No nie mam akurat monety dwumarkowej, znaczy mam, ale mam ją w holderze, jeszcze nie została z tego holderu wyjęta. Ja, słuchajcie, jakoś specjalnie tych monet nie zbieram, jeżeli chodzi o roczniki czy wizerunki, raczej na zasadzie, jeżeli trafi się jakaś fajna, ciekawa okazja, no to taką monetę kupuję. I słuchajcie, jeżeli chodzi o te monety, można powiedzieć, że one trafiają do tak zwanej mojej szarej strefy. Ja już kiedyś Wam tłumaczyłem, co to określenie u mnie oznacza. Czyli są to monety, które, których, które są, mają jakąś wartość numizmatyczną, a jednocześnie ich wartość, czyli czy też cena zakupu, no jest zbliżona do ceny spot, czyli to premium nie jest jakoś specjalnie wysokie. Część z tych monet, które tutaj widzicie, na przykład ta moneta z Bawarii, no ona w ogóle się do tego już nie zalicza, ponieważ jest to czysto, mamy tutaj głównie wartość numizmatyczną. No ale dobra, słuchajcie.
Tutaj mamy pięć marek z tym samym wizerunkiem, który Wam pokazywałem tutaj, czyli cesarz Wilhelm pierwszy. Następnie mamy monety, dwie monety trzymarkowe z wizerunkiem cesarza Wilhelma drugiego. Mam monetę pruską z trzymarkową z cesarzem Wilhelmem drugim w mundurze. To jest po prostu późniejsza moneta dziewięćset trzynaście, dziewięćset czternaście, chyba też były dokładnie te same wizerunki. Mam też dwie marki z cesarzem Wilhelmem drugim właśnie w tej najbardziej popularnym wizerunku. Jeżeli chodzi o ceny tych monet, słuchajcie, ja wam, ja mogę powiedzieć, że te chyba najpopularniejsze są te trzy markówki tutaj z Wilhelmem drugim. Da się je kupić gdzieś w granicach siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu złotych za, za te roczniki tysiąc dziewięćset dziesięć, tysiąc dziewięćset dwanaście, mniej więcej ten okres. Tą monetę pięciomarkową udało mi się kupić za sto dziesięć złotych, natomiast no, umówmy się, że jej stan jest raczej, raczej słaby. Natomiast no, wpisuje się właśnie w tą konwencję tego, tak jak powiedziałem Wam, tej szarej strefy. Natomiast monety, z racji tego, że okres Cesarstwa Niemieckiego jest bardzo popularnym okresem do kolekcjonowania i w Polsce, zwłaszcza, w, no, myślę, że nie tylko w Polsce, ale w Polsce jest on bardzo popularny, wiele osób szuka tych monet, co widać bardzo mocno gdzieś, jak się jest na giełdzie. Słuchajcie, jest sporo monet rzadszych, z rzadszymi wizerunkami z tamtego okresu, czy chociażby tutaj akurat mam, tu jest Saksonia, czy jak powiedziałem Wam Bawaria. No jest naprawdę sporo, jeżeli spory wybór, jeżeli chodzi o te monety, ale to sobie myślę zostawimy gdzieś na osobny film, żeby omówić, co w ogóle mamy dostępne z tamtego okresu. Ja tylko mogę Wam powiedzieć, że o ile za takiego wytartego Wilhelma można gdzieś dostać w granicach sto dwudziestu do stu trzydziestu złotych na dzień dzisiejszy, no to już na przykład taką monetę bawarską no trzeba dać grubo powyżej dwustu złotych, żeby ją, żeby ją kupić, no głównie ze względu na to, że po prostu rzadziej, rzadziej na rynku występuje. To, co jest ciekawe, jeżeli ktoś by się zainteresował właśnie zbieraniem złota historycznego w taki sposób, jak tutaj pokazałem, to to, że każdy z tych landów, każde z tych królestw, które wtedy mieliśmy, czy miast, które wchodziły w skład Cesarstwa Niemieckiego, no miało swoje złote monety ze swoimi wizerunkami. I o ile te monety pruskie, no tutaj można sobie według tego arkusza przeliczać, ponieważ są najtańsze, było ich najzwyczajniej w świecie najwięcej. Może jeszcze bawarskie by do tego można zaliczyć, natomiast no potem już wchodzą nam monety zdecydowanie rzadsze, które trudniej dostać, no i które już nawet w przypadku monet złotych, no ta wartość premium jest zdecydowanie, zdecydowanie wyższa.
Jedna taka informacja, nie jestem w stanie tej informacji dokładnie potwierdzić, bardzo byłbym wdzięczny, jakbyście się odnieśli do tego w komentarzu, ponieważ no, usłyszałem, że w momencie, gdy nastąpił bardzo duży wzrost ceny srebra po wybuchu pandemii, no wszystkie generalnie monety poszły w górę, ceny tych monet poszły w górę, no to zmniejszyła się różnica pomiędzy ceną tych monet bardziej rzadkich, jak na przykład monety tutaj z tym Fryderykiem dziesięć, tutaj dwadzieścia marek czy dziesięć marek, w stosunku do tych monet czysto bulionowych, bardzo popularnych i najczęściej dostępnych. Że kiedyś ta różnica była większa. No, wnioskować by można z tego, że bardziej się opłaca po prostu kupić monetę, która jest troszeczkę rzadsza dzisiaj. Jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie, gdyby jednak złoto zaczęło spadać, a chcielibyśmy naszą kolekcję wyprzedać. Ale to tylko, słuchajcie, takie moje przypuszczenia. Jestem naprawdę bardzo ciekawy, co wy na ten temat myślicie, jakie macie doświadczenia w tym zakresie. Dobrze, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego dzisiejszego materiału. Będę wdzięczny za komentarze, jeżeli przedstawicie swój punkt widzenia na temat właśnie tych monet, które tutaj wam pokazałem. Dzięki, cześć i do zobaczenia w kolejnych materiałach.